Cześć, dzisiaj Wam opowiem o funkcji InputBox. Więc tak, mamy tutaj w kolumnie A imię, nazwisko, lat i chcemy, żeby w komórce B trzy pojawiło się imię, które będzie wpisywał użytkownik. Czyli napiszmy, że najpierw w komórce B trzy wpiszemy imię, które będzie podawał użytkownik, czyli piszemy InputBox, otwieramy nawias i teraz mamy tutaj prompt. Prompt oznacza, jakie, jaki komunikat yy, chcemy, żeby się wyświetlił w tym pytaniu, w tym boksie, czyli na przykład podaj imię, przecinek, title. Możemy tutaj e, zatytułować to okienko, na przykład napiszmy pytanie pierwsze i na razie zamknijmy i sprawdźmy, jak to działa. Wciskamy F osiem i pojawiło się okienko pytanie jeden. Tutaj widzimy, że jest tytuł pytanie jeden, a tutaj podaj imię, czyli to, co jest konieczne, to trzeba napisać ten tekst, czyli podaj imię, a pytanie jeden to była już opcja. Bez tego też to okienko by się pojawiło. To podajmy jakieś imię, na przykład Jan. Kliknijmy OK i zobaczcie, pojawiło się w komórce B trzy imię, które podaliśmy. Teraz jeszcze Wam opowiem tutaj o kolejnych. Jest coś takiego jak default, czyli default, co ma się pojawić w, w okienku, zanim jeszcze podasz to imię. Czyli na, na przykład jakby ktoś nie podał imienia, no to się wtedy pojawi ta domyślna opcja. Czyli na przykład domyślnie niech będzie Jan, czyli na przykład nie podajemy, nic tutaj nie wpisujemy i klikamy OK i zobaczcie, wpisał się Jan. Co tutaj jeszcze z ciekawszych rzeczy mamy X position i Y position, czyli w którym miejscu ma się to okienko pojawić. Wpiszmy na przykład trzy tysiące i trzy tysiące i zobaczcie, Okienko pojawiło się tutaj w tym miejscu. Czyli w zależności jaką tam liczbę wpiszemy, to okienko się pojawi tutaj może bliżej komórki B trzy, może gdzieś tam dalej. Czyli to już jest zależne od Was, czy chcecie tego użyć. A jak nie wpiszemy nic, to pojawi się tutaj gdzieś na środku, tak mniej więcej. Czyli no może jest na pewno wycentrowane w poziomie, a w pionie tutaj troszeczkę wyżej. No i jakbyśmy chcieli jeszcze te kolejne trzy komórki wypełnić, to na przykład skopiujmy sobie szybko i będzie tak, i podaj imię, nazwisko i podaj wiek. I tu będziemy mieli pytanie dwa, pytanie trzy. Nie będziemy chcieli domyślnych wartości. I to się tutaj będzie pojawiało w B cztery nazwisko, a w B pięć wiek. I zacznijmy to krótkie makro. Zobaczymy, jak to działa. Podaj imię Jan. I teraz kolejna. Podaj nazwisko Nowak. I kolejne. Podaj wiek. OK. I wszystko się wpisało tak, jak się miało wpisać. I to wszystko. Dzięki. Subskrybujcie mój kanał, piszcie komentarze i oczywiście dawajcie lajki. Cześć.